Samotność seniorów to temat bardzo ważny, dlatego w dzisiejszym odcinku zastanowimy się, czy jesień życia zawsze musi oznaczać samotność. Zapraszam. Samotność to coraz większy problem współczesnego świata. Dotyka ludzi w każdym wieku, ale w szczególności seniorów. W momencie zakończenia aktywności zawodowej i wychowania swoich dzieci przychodzi czas na upragnioną emeryturę, która poza odpoczynkiem przynosi mnóstwo czasu wolnego i często poczucie bycia niepotrzebnym. Młode pokolenie w swoim pędzie życia nie ogląda się za siebie i zapomina o swoich dziadkach, a więzi pokoleniowe zaczynają się osłabiać. Brak kontaktu z bliskimi i przyjaciółmi prowadzi do skrajnej samotności. Przykładem jest Wielka Brytania. Na wyspach z problemem samotności boryka się blisko piętnaście procent społeczeństwa. Z przeprowadzonych badań w dwa tysiące osiemnastym roku dla rządu wynikało, że blisko dwieście tysięcy seniorów nie odbyło przez miesiąc żadnej rozmowy. Dlatego rząd postanowił temu przeciwdziałać i powołał Departament do Spraw Walki z Samotnością. W krajach zachodnich niektóre osoby starsze czują się tak samotne i niepotrzebne, że jedynym wyjściem w ich mniemaniu jest eutanazja. Jako przyczynę swojej decyzji podają często, że nie chcą być dla nikogo utrapieniem, boją się samotności lub oddania do domu opieki. W Holandii, Belgii i Kanadzie prawo eutanazyjne jest na tyle liberalne, że pozwala na tego typu procedery. Jednak wiele osób starszych z tych krajów obawia się o swoje życie, gdyż często decyzja o eutanazji podejmowana jest wbrew ich woli. W dwa tysiące siedemnastym roku pewna starsza kobieta w kanadyjskim Calgary udała się do salonu tatuażu i poprosiła o wytatuowanie sobie słów Don't euthanize me, czyli nie poddawajcie mnie eutanazji. Dlaczego to zrobiła? Przyczyną była zmiana prawa w Kanadzie dotyczącego eutanazji. Kobieta obawiała się, że niedługo stanie się w jej kraju to, co dzieje się w Holandii, gdzie uśmierca się ludzi starszych bez ich zgody. W Polsce natomiast od lat borykamy się z problemem, jakim jest oddanie dziadków bez podania jakiejkolwiek przyczyny do szpitala. W rozmowie z ratownikami medycznymi i lekarzami bliscy osób starszych w obawie o ich stan zdrowia proszą o interwencję medyczną, a wszystko po to, by udać się na urlop lub pozbyć się problemu na święta. Kiedy lekarze po szeregu badań stwierdzają, że pacjentowi nic nie dolega, kontakt z rodziną się urywa. Odpowiedzialność za starsze pokolenie powinna wynikać z wychowania. W Polsce znany jest model rodziny wielopokoleniowej i fakt, że w pewnym momencie opiekę nad dziadkami przejmują młodsi. Natomiast trendy przychodzące z zachodu powodują zacieranie się silnych więzi rodzinnych. Dodatkowo zmiana stylu życia na bardziej instant powoduje poczucie braku odpowiedzialności za osoby starsze.
Pomimo tych trudności warto jednak pokazać, jakie wartości mogą czerpać młodzi od ludzi starszych. To nie tylko doświadczenie życiowe, ale i mądrość nabyta wraz z wiekiem. Dziadkowie świetnie odnajdują się w roli pomocników w wychowaniu wnucząt. Chętnie uczestniczą w życiu rodziny, a kontakt z najmłodszymi często odejmuje im lat i dolegliwości. Dlatego warto, jeśli tylko jest taka możliwość, zaangażować seniorów w proces wychowawczy wnucząt i tym samym nadać sens ich życiu. To właśnie sens życia jest kluczem do dobrej starości. Odnalezienie zajęcia, które spowoduje wypełnienie pustki, może okazać się zbawienne, a osoba starsza poczuje się ważna i potrzebna. Z pomocą przychodzą także programy aktywizujące seniorów. W domach kultury organizowane są zajęcia sportowe, muzyczne czy plastyczne. Od lat w Polsce funkcjonuje także Uniwersytet Trzeciego Wieku. To forma aktywizacji, która dostarcza seniorom nie tylko wiedzę, ale daje również mo- możliwość kontaktu z innymi osobami. Seniorzy dzięki temu wychodzą z domu, by korzystać z proponowanych im zajęć. Ciekawą formą zaangażowania seniorów jest również terapia tulenia. W Poznaniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku ruszył projekt Senior Maluszka Tuli. To pomysł Hospicjum Palium we współpracy z miastem. Seniorzy w wieku sześćdziesiąt plus przeszli rekrutację i szkolenie, a wszystko po to, by na oddziale noworodkowym Szpitala Miejskiego tulić nowonarodzone dzieci, które z różnych powodów nie mogły być odpowiednio zaopiekowane przez swoich rodziców. Jak wiadomo, ludzie z natury potrzebują kontaktu z drugim człowiekiem, dlatego tak ważne, by w okresie jesieni życia zadbać o towarzystwo dla seniorów. To nie tylko okazanie zainteresowania, ale również troska o drugą osobę. Kontakt z ludźmi wpływa pozytywnie na zdrowie psychiczne, gdyż zmniejsza ryzyko depresji i starczej demencji. Dlatego zadbajmy o swoich najbliższych. Często osoby starsze to nasi rodzice czy dziadkowie, którzy mnóstwo czasu i serca poświęcili naszemu wychowaniu. Jako ich dzieci i wnuki jesteśmy im to winni i powinniśmy odwdzięczyć się tym samym. Jak zawsze zapraszam Was na naszą stronę internetową, gdzie znajdziecie newsy ze świata, aktualności, informacje, co u nas się dzieje, a także ciekawy dział czytelnia. Również zapraszam na naszego fanpage'a na Facebooku, a także subskrypcji kanału na YouTubie. Pamiętajcie, że możecie również wesprzeć nasze inicjatywy przez panimani kropka p l. Do zobaczenia!